Dzień dobry Państwu, Monika Ferreira. Witamy Państwa w programie Dobra Franczyza, w którym mówimy o innowacji franczyzy i o rozwiązaniach strategicznych, organizacyjnych, zarządczych, technologicznych i finansowych dla budowania dobrego biznesu franczyzowego. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o przywództwie we franczyzie. Moim i Państwa gościem jest pan Jacek Santorski, psycholog społeczny i biznesu, twórca Akademii Psychologii i Przywództwa Values. Witam serdecznie, panie Jacku.
Miło mi bardzo. Dzień dobry.
Fajnie, że możemy się spotkać w tym temacie przywództwa we franczyzie. Zaprosiłam, bo mam wrażenie, że to jest taki temat niewyeksploatowany jeszcze, że jest mało nazwany. Mamy dwie strony tego modelu, franczyzodawcę, franczyzobiorcę. Jak tu poukładać to przywództwo, żeby było dobrze i żeby postawić człowieka w centrum franczyzy, no bo franczyza jest o ludziach. To jakie to wyzwanie dla przywództwa?
No, powiem pani innowacyjną definicję przywództwa, skoro mamy być w przestrzeni innowacji.
Właśnie.
Przywództwo jest sztuką. Jest sztuką prowadzenia do tego, żeby ludzie chcieli robić rzeczy potrzebne. I jednocześnie, tak jak każda sztuka, jakiś design, projekt, rzeźba potrzebuje pewnej dyscypliny, pewnego porządku. Jest tak zwany grid, siatka graficzna. To potrzebne jest zarządzanie, które tworzy taką siatkę, taką infrastrukturę dla tej sztuki. Ale sednem przywództwa jest prowadzenie do tego, żeby ludzie chcieli robić to, co jest potrzebne, co jest ważne. Można konia doprowadzić do wodopoju. Trudno skłonić, żeby się napił. Ten wodopój to skłonienie, żeby się napił, to już jest przywództwo, a ten wodopój to jeszcze zarządzanie.
No właśnie, ale żeby ten człowiek chciał w tej franczyzie pozostać, bo to jest takie wyzwanie, że ci ludzie wychodzą często z tych sieci, to jak to przywództwo zamodelować?
To jest proste pod warunkiem, że się uchwyci sedno przywództwa i takiego przywództwa opartego właśnie na wewnętrznej motywacji ludzi. Przywództwo to relacje. Niezależnie od tego, że popatrzymy na relacje między franczyzobiorcą i franczyzodawcą. To jest kwestia zarządzania tą relacją przez obie strony tej relacji, przez partnerów tej relacji. We wschodnich sztukach walki, na przykład w aikido, nie mówi się przeciwnik, nawet o kimś, kto przeciwko mnie się zamierza, tylko mówi się partner, bo ja zamiast się przepychać, to ja przyjmuję jego intencje, nawet może trochę wrogą, i przekierowuję je gdzieś dalej, albo zamieniam to w taniec. Więc Gdybyśmy mogli zamienić w taniec takie przepychanie się i napięcie między franczyzodawcą i franczyzobiorcą, to to byłoby sedne, to było tajemnicą przywództwa we franczyzie.
No właśnie, bo w tej franczyzie tak u podstawy tego przywództwa jest sporo antagonizmu, no bo mówimy o pewnej propozycji wartości, którą franczyza niesie ze sobą od franczyzodawcy do franczyzobiorcy. Często jest niedotrzymywana, gdzieś tam jest jakiś deficyt, no i ten franczyzobiorca w tej sieci niedobrze się z tym czuje, nie jest zaangażowany.
Każdy coś wnosi, podejmuje ryzyko i ma wyzwanie, żeby zaufać, że drugi to przyjmie, dowiezie, doniesie, zwróci, prawda? Franczyzodawca dzieli się swoim know-how, pewnym modelem, swoją marką, z nadzieją, że te lekcje zostaną twórczo wypełnione, a franczyzobiorca dzieli się swoim czasem, swoją energią, również kapitałem, jeżeli kupuje tę licencję. I teraz rzecz w tym, żeby oni nie popatrzyli na siebie tak, że franczyzodawca, bo tak spotykałem się z tym, może już nie teraz, ale lata temu, gdy to w Polsce się zaczynało, że franczyzodawca patrzy tak kolonialnie trochę na franczyzobiorców. A z kolei ten franczyzobiorca czuje się jakoś przez niego uprzedmiotowiony, w związku z tym odreagowuje to sobie na własnym zespole i traktuje feudalnie swój zespół. I mamy kolonie i folwarki. Zamiast mieć takie grupy, drużyny partnerskie, tak jak tym się różni tradycyjna, nienowoczesna armia oparta na hierarchii, na podziałach od nowoczesnych sił specjalnych, gdzie mamy po prostu współdowodzenie, bardzo głębokie delegowanie. Sednem przywództwa we franczyzie byłoby współdowodzenie, byłoby delegowanie.
No właśnie, współtworzenie, kultura współtworzenia, czyli takie trochę uruchamianie tej przedsiębiorczości franczyzobiorcy, żeby budował, współtworzył wartość.
Na różnych wymiarach, bo na przykład jeżeli przywództwo ma tu być sztuką, która prowadzi tych franczyzobiorców do tego, żeby chcieli robić rzeczy potrzebne, to oni muszą mieć wizję jakiejś sprawy, której to ma służyć. To się dzieje w dialogu, co nie znaczy, że nie ma pojawiać się pierwiastek wymagania. Bo można powiedzieć, no dokładnie, dokładnie.
No tak, egzekucja musi być, bo inaczej system nie będzie powielony. No właśnie, i teraz pytanie, jak ustawić systemy zarządzania, które rozwijają liderów, które budują kompetencje, tak żeby stymulować potrzebne przedsiębiorcze zachowania i rzeczywiście tą skuteczność we franczyzie łapać.
Taki element, który jest powtarzalny, który można tak uchwycić, tak nazwać, tak opisać, żeby łatwiej było skalować, jest zasada 3E. Muszę użyć trzech angielskich słów, które składają się tu na pewien akronim, ale one są bardzo proste tutaj do użycia. Pierwsze E to jest engagement. To polega na tym, że wprowadzamy nowe rozwiązanie, Rekonstruujemy tą jakąś część biznesu albo chcemy zamknąć jakiś projekt, angażujemy pracowników, współpracowników albo tylko franczyzobiorców w centrali do zaopiniowania tego pomysłu, do stwierdzenia, jakie widzą wątpliwości, jakie widzą ryzyka, a co by jeszcze wnieśli. I to jest ten engagement, w którym my ich pytamy, ich angażujemy do współtworzenia albo przynajmniej recenzowania. Nawet nie krytykują. I potem my się trochę wycofujemy do swojego gabinetu, my ogarniamy całą tą swoją sytuację decyzyjną, co chcemy zmienić, co chcemy wprowadzić. Zapamiętaliśmy, co nam powiedzieli, na co wskazali. To nie jest kwestia robienia takiej demokracji, żeby wszystkie pomysły były przez głosowanie wykorzystane. My potem przychodzimy i mówimy, wykorzystujemy z pomysłu, który nam przekazaliście, pomysł A, C i D. B i nie bierzemy, z uwagi na to, że strategicznie to by było zbyt mało konkurencyjne albo zbyt ryzykowne konkurencyjnie.
Nie bierzemy.
Niemniej też to przeanalizowaliśmy. Tu się dzieje coś takiego, co jest takim trochę cudem psychologicznym. Ludzie, którzy udzielali swoich opinii, dzielili się pomysłami, wątpliwościami, nawet jeżeli my ich nie uwzględnimy, ale nie uwzględnimy we wdrożeniu, ale mówimy im, że myśmy tego posłuchali i dlaczego nie wzięliśmy tego pod uwagę, jest explanation, wyjaśnienie jasne.
Tak. No, tak.
Oni to też traktują ten pomysł jako swój. Więc to jest to drugie. Pierwsze engagement, to pytanie, potem explanation, wyjaśnienie, dlaczego z tych pomysłów skorzystaliśmy, z tych nie, jak to działa. I trzecie, expectations clarity,
Tutaj dużo takiej uważności w kierunku człowieka, to na pewno, bo ludzie potrzebują takiego poczucia, znaczenia, mimo tego, że są w jakiejś zależności, prawda?
dokładnie potwierdzenia swojego statusu, potwierdzenia, że są właściwymi ludźmi na właściwym miejscu, że są jako tacy i jako ludzie szanowani, a potem, że mogą mieć wpływ, nawet może trochę ograniczony, bo mamy tu wiele wystandaryzowanych procesów i procedur, ale że mogą mieć jakieś obszary wpływu.
I to... Tak.
Ten pierwiastek autonomii wpływu jest taki ważny.
No właśnie. No i teraz chciałam trochę zapytać o skalowanie przywództwa, no bo franczyza to jest zawsze rozproszona struktura organizacji, rozproszona struktura sieci z jednej strony, którą musimy zarządzić, więc ten styk jest trudniejszy niż pewnie we własnej organizacji takiej jednolitej, powiedzmy. A z drugiej strony, jeżeli mówimy o modelu przywództwa, no to musimy tych franczyzobiorców też przygotować do takiego modelu, żeby oni, do tego modelu, do jego realizacji, żeby potrafił skalować i pracować w tym modelu ze swoim zespołem, w swojej organizacji lokalnej.
W tym skalowaniu z jednej strony jest podpórka w postaci standardów, procedur, które możemy po prostu trochę mechanicznie, trochę technicznie przenieść, implementować dalej. Natomiast sednem skalowania z punktu widzenia psychologii Biznesu jest skalowanie czegoś, co się odbywa nie na scenie zewnętrznej, biznesowej, ale na scenie wewnętrznej. To, o czym mówię, ta zasada 3E, jej realizacja jest wyrazem i materializacją pewnego nastawienia. To jest nastawienie z szacunkiem i zaufaniem na poznawanie ludzi, przyjmowanie ich, wymaganie i współdziałanie.
Skalować nastawienie to ciekawie brzmi, jak tu się ma kultura organizacji do tego, o czym rozmawiamy, tym jakie przestrzeń.
Kultura organizacji jest... Ja wiele lat spędziłem w różnych projektach, gdzie próbowano na przykład projektować kulturę organizacji. Jestem za tym, żeby badać kulturę organizacji. Czasem nawet proszę antropologów, żeby posłuchali, jakie opowieści ludzie snują i mają, jakim językiem się posługują, bo on oddaje ich kulturę. Moim zdaniem kulturę trzeba badać, natomiast trudno ją zaprojektować. Kultura jest efektem nastawienia, które przyjmujemy i działań, które podejmujemy, różnych dobrych praktyk, które realizujemy. Więc można powiedzieć, że jest pytanie koń i wóz, co jest przed czym? Moim zdaniem kultura jest skutkiem, konsekwencją. Zadekretować kulturę, tak jak nie można zadekretować miłości, nie można zadekretować jakiejś pięknej wspólnoty. Ona dopiero może wyniknąć ze wspólnego działania.
Już nam się czas trochę skończył, ale jedno pytanie zadam, taką króciutką odpowiedź. Gdybyśmy, jak już powiedział pan trzy rzeczy po angielsku, to ja też muszę powiedzieć trzy słowa i zapytać, co to znaczy taki impactful franchise leadership, czyli taki impaktowy leadership we franczyzie, który no, dobrze robi i ma wpływ.
Ja bym powiedział, to jest, że ja tu impact rozumiem jako wpływ społeczny, prospołeczny i biznesowy zarazem. Ten wpływ polega na tym, że ja staję się kimś dla ludzi poprzez to, że jestem spójny wewnętrznie i wtedy mogę być sobą. Żeby być sobą, to jest bardzo ważne, tylko trzeba być kimś i wtedy mamy ten impact. Bądź kimś dla siebie i dla ludzi.
Wynikający z przywództwa. No.
I wtedy przywództwo samo się dzieje po prostu.
Tak, pięknie powiedziane. Bardzo dziękuję panie Jacku za tę rozmowę.
Miło mi bardzo, bardzo dziękuję za takie pytanie, które mnie zmobilizowały, żeby sobie po prostu poukładać na nowo pewne rzeczy naszej Akademii Psychologii Przywództwa.
Moim i Państwa gościem był dzisiaj pan Jacek Santorski. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień o tej samej porze.